Minęła 8:30, zaczynamy Fakty RMF FM. Marlena Chudzio.
To już prawdopodobnie ostatnie chwile mostu tymczasowego na Krajowej 40 w Głuchołazach na Opolszczyźnie. Łączymy się z wozem satelitarnym RMF FM i dziennikarzem Pawłem Koniecznym.
Jestem, witam.
Pawle, ustaliłeś, że konstrukcja została uszkodzona tak mocno, że niedługo może zostać zalana.
No tak jest, przeprawa nie wytrzymała kilkudniowego naporu wody.
Konstrukcja mostu już nie jest zagrożona, ona już trzęsie się w posadach.
Scenariusze są w tym wypadku dwa, w tym jeden oznaczający poważne konsekwencje dla miasta.
Jeśli most rozsypie się na kawałki i popłynie, będzie mniejsza szkoda. Natomiast jeśli stworzy swoistą tamę i skieruje wodę tam, gdzie nie potrzeba z naszego punktu widzenia, no to może być groźnie.
Powiedział mi przed chwilą Daniel Palimonka, starosta nyski. Złe informacje płyną także właśnie z Nysy. Pół godziny temu zawyły syreny alarmowe. Wciąż czekamy na informacje dotyczące zrzutów z jeziora Nyskiego. To ważne dla samego miasta, jak i takich miejsc jak Paczków. Tam już podjęto działania.
Ewakuacja w Dziewiętlic, Ujeźdźca, Trzeboszowic w gminie Paczków. Do tego burmistrz przygotowuje się na potężną ewakuację miasta.
Pogoda niestety w niczym nie pomaga. Nad nami kolejna potężna ulewa, do tego niezwykle silny wiatr.
Na nagraniach z Głuchołaz widać, jak miasto dosłownie znalazło się pod wodą. Zalane są domy i ulice. Możecie to zobaczyć na naszej stronie rmf24.pl. 1600 osób ewakuowano dotąd w powiecie kłodzkim na Dolnym Śląsku z powodu powodzi, poinformował premier. Donald Tusk rano uczestniczył w posiedzeniu sztabu kryzysowego. Jak dodał, trzeba się liczyć z tym, że osób, które będą musiały opuścić swoje domy, będzie dużo więcej. Zaapelował, by poważnie traktować wezwania służb.
Pamiętajcie, jeśli odmawiacie ewakuacji, to stwarzacie poważne ryzyko, czy niebezpieczeństwo, czy problem nie tylko dla siebie, ale także dla służb, bo to utrudnia w ogóle działanie. Później, kiedy sytuacja jest trudniejsza, ewentualna ewakuacja kosztuje dużo więcej wysiłku. Być może jakieś życie będzie zagrożone tylko dlatego, że ktoś odmówił w odpowiednim czasie ewakuacji.
Przygotowane są miejsca, w których ewakuowane osoby mogą znaleźć schronienie. Na przykład 400 osób przebywa teraz w szkole w Stroniu Śląskim. Na Dolnym Śląsku cała uwaga jest teraz skupiona na Kotlinie Kłodzkiej. Scenariusza z Kłodzka obawiają się jednak także inne gminy na Przedgórzu Sudeckim. W Świdnicy jest teraz nasz reporter i reporter RMF Max Bartek Paulus.
Jelenia Góra, Kamienna Góra, Dzierżoniów czy Świdnica to mieszkańcy tych miejscowości z niepokojem obserwują poziom wody w rzekach regionu. W nocy wydano tam tysiące worków z piaskiem, które mają pomóc mieszkańcom w uniknięciu podtopień. Do tych doszło jednak w wielu miejscach. W tym górzystym terenie dziś ogromnym zagrożeniem może być nawet niewielki strumyk, który po wielogodzinnych opadach zamienia się w rwącą rzekę. To problem wielu mniejszych miejscowości na Dolnym Śląsku. Trwa wielka mobilizacja, jak tu w Świdnicy. Miejsca, w których Bystrzyca może wystąpić z brzegów, wzmacniane są workami z piaskiem.
Na koniec wracamy jeszcze do najnowszych ustaleń z Głuchołaz. W każdej chwili może dojść do zawalenia się mostu tymczasowego na Krajowej 40. Przyglądamy się sytuacji w tym i innych poszkodowanych regionach.
Kolejne specjalne wydanie Faktów o 9:00. Nasi reporterzy opisują skalę katastrofy, rozmawiają z poszkodowanymi ludźmi. Czekamy na wasze zdjęcia i filmy, które możecie przesyłać na fakty@rmf.fm.
Radio, muzyka, fakty. RMF FM.